Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z serii pierwszej z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Dzisiaj chciałbym zrobić coś, słuchajcie, o czym marzyłem od samego początku tutaj serii pierwszej i nie mam tutaj na myśli tutaj żniw na tym polu czy coś, bo to będzie taka czynność drugoplanowa, to właściwie będzie robić pracownik i chcę go zatrudnić już teraz od razu, bo później jeszcze zapomnę czy coś, tak mi się często zdarzało. Okej. Okay. To, co dzisiaj, to co jest głównym daniem mojego dzisiejszego odcinka, to zakup ciągnika yy, marki Fendt, dokładniej mówiąc modelu tysiąc Vario, bo te, po prostu od samego początku serii pierwszej marzyłem, żeby sobie ten ciągnik kupić. Yy, dlatego najpierw sprzedam tutaj ten ciągnik J C B, no bo ja zawsze jak sprzedaję, jak kupuję nowe ciągniki, to sprzedaję stare i w sumie ten ciągnik J C B, jak na średnią ilość tutaj dni, które posiadam jakiś dany ciągnik, to akurat tego, ten J C B posiadałem dosyć długo i sprzedałem też pług, bo mam zamiar kupić sobie zamiast tego pługa głębosz. I dzisiaj sobie trochę pogłęboszujemy. Więc gdzie jest mój Fendt? Gdzie jest mój Fendzior? O, proszę bardzo. Dobra, to teraz sobie go skonfiguruję. Jeżeli chodzi o silnik, to chyba sobie wezmę, słuchajcie, największy jaki się da, czyli pięćset siedemnaście koni mechanicznych. No w sumie chyba to będzie najrozsądniejsze, mi się wydaje, bo już te moje ciągniki się powoli zbliżają do tych pięciuset koni, więc ten po raz pierwszy to przekroczy tę liczbę. Co do kół, to słuchajcie, ja zauważyłem, że ja zawsze kupuję ciągniki z marką, z kołami marki Trelleborg. Mimo iż mamy tutaj nową markę, czyli Michelin. I w sumie po raz pierwszy postanowiłem sobie kupić Michelin. No jest tutaj, jak widzicie, sporo opcji, lecz ja po prostu wezmę sobie tutaj z obciążnikami z tyłu i no, kupiłem go w końcu. Cóż za fajne uczucie. I teraz, co jeszcze muszę kupić? Po pierwsze głębosz, czyli tutaj są głębosze i to właśnie jest ten marki Agrisem, czyli dokładnie ten sam, którego mieliśmy w siedemnastce w dodatku Big Bud. Bardzo fajny sprzęcik. I jeszcze obciążnik, czyli jedyny obciążnik marki Fendt w tej grze, ale jednocześnie również on jest w ogóle najcięższym obciążnikiem też w tej grze, bo ma trzy tysiące trzysta kilogramów, a wcześniejszy dwa tysiące czterysta, więc cholernie jest ciężki i idealnie będzie mi właśnie pasować do tego Fendta. Okej, no to zobaczmy, jak on się kurczę prezentuje, bo to jest jeden z najładniejszych ciągników w ogóle w tej grze, jeżeli chodzi o model, wykonanie, czy to na zewnątrz, czy to w środku, no po prostu to jest, słuchajcie, jakieś cudeńko. I teraz posłuchajmy dźwięków tutaj tego właśnie ciągnika.
Ależ to kurczę brzmi, no to mi się podoba, bo w siedemnastce pamiętam, że te Fendy, no były, Fendy w siedemnastce były jednymi z moich ulubionych ciągników, no bo one tam były nowością, powróciły, bo ostatnio były w Farmingu dwa tysiące dziewięć, ale te dźwięki Fendów w Farmingu siedemnaście totalnie mi się nie podobały, słuchajcie, one były takie strasznie jakieś słabe, jedne z gorszych właśnie w grze, no niestety, ale tutaj w dziewiętnastce no już te Fendy to po prostu mają dobre dźwięki, na przykład ten tysiąc Vario, ale, ale na przykład dziewięćset Vario, on ma chyba trochę inny dźwięk, na przykład, więc to, no więc jest różnica i tutaj to naprawdę brzmi, ale to jest, słuchajcie, bestia. Ale co ciekawe, nie po raz pierwszy nim tutaj jeżdżę w serii pierwszej, gdyż to było na samym początku rozpoczęcia tej właśnie mojej serii. Ja wykonywałem jakąś misję, jakieś zlecenie, które właśnie wymagało, podczas którego mogłem wypożyczyć tego Fendta, więc to nie jest po raz pierwszy, kiedy nim tutaj jeżdżę, ale po raz pierwszy, kiedy go w końcu kupiłem, bo to jest definitywnie jeden z moich ulubionych ciągników i będę chciał tutaj rozpocząć głęboszowanie na tym polu, gdyż ja tutaj jakiś czas temu kosiłem sobie kukurydzę na ziarno i chyba to zrobiłem poza odcinkiem, żeby uzupełnić po prostu zapasy tam dla świń. I do tej pory nie zaorałem, ale patrzę, że to też wapna wymaga. Dobra, to tam później się rozrzuci. No a głębosze oczywiście działają tak samo jak pługi, więc zamiast orać mogę też tutaj po prostu przelecieć się tym głęboszem. A to jest już naprawdę, słuchajcie, porządny sprzęt. Ten głębosz to wymaga no dosyć sporej liczby koni. Ale w sumie nie pamiętam... Nie pamiętam ile dokładnie, czekajcie, on będzie tutaj prosto jechać, bo, bo mo-, mogę pracownika zatrudnić, ale dobra, zobaczymy, czy będzie prosto jechać, jak go tak puszczę. Ten głębosz ma osiem metrów szerokości i wymaga aż czterystu dwudziestu koni mechanicznych. No to jest definitywnie większy niż ten mój pług, który wcześniej miałem, czyli o ten tutaj, cztery przecinek dziewięć metra, więc no, to był dobry zakup na pewno. No tylko, że głęboszem jak coś nie mogę jakiegoś pola na przykład powiększyć czy coś, bo nie ma tej opcji tworzenia pól jak pług, no ale raczej nie planuję czegoś takiego robić w najbliższym czasie, więc nie jest to dla mnie żadnym absolutnie problemem. No i tak jak wspomniałem, to jest właśnie jeden z moich ulubionych ciągników w Farmingu dziewiętnaście, no bo mnóstwo jest w dziewiętnaście ciągników, jest naprawdę spory wybór, ale tylko parę z tych ciągników należy do moich takich naprawdę ulubionych. Między innymi ten tutaj Fendt tysiąc Vario, tam John Deere z serii osiem R. W sumie jakie tutaj ciągniki jeszcze mogę zaliczyć do takich swoich ulubionych? Co? No lubię te wszystkie John Deere na pewno. Tak ciężko mi teraz, słuchajcie, wybrać, a tych, z tych mniejszych może trochę.
Czekajcie, bo zapomniałem w ogóle, jakie tutaj ciągniki mamy w tym farmingu dziewiętnaście, jeżeli chodzi o te mniejsze, bo dawno nimi tak nie grałem. No to w sumie, no najbardziej właśnie lubię chyba tego tysiąc, tego Fendta tysiąc Vario, John Deere ze serii osiem R, ale też inne John Deere'y, New Hollandy z tych starszych ciągników, no to na przykład te początkowe też są spoko, bo ja lubię, kiedy Giants nam daje jakieś takie starsze też maszyny na początek. A właśnie, możecie w komentarzach też napisać, jakie są wasze ulubione ciągniki i czy na przykład Fendt tysiąc Vario się do nich zalicza, bo u mnie to definitywnie. Ja strasznie nie chciałem już na przykład ten ciągnik mieć w farmingu siedemnaście, ale no po prostu go tam nie dostaliśmy. Trzeba było czekać na premierę Farminga dziewiętnaście, żeby go w końcu dostać. Szkoda właśnie, że go nie było w siedemnastce, bo też bym pewnie nim tam śmigał i to ostro, ale przynajmniej miałem dziewięćset Vario. Wcześniej na tym polu zrobiłem poza odcinkiem żniwa rzepaku, bo na tamtym polu też mam rzepak i cały rzepak z tego tutaj pola poszedł do silosu, bo chciałem po prostu uzupełnić zapasy właśnie, żeby mieć zapasy, żeby mieć czym karmić świnie, bo już tam powoli mi trochę tego y, wszystkiego brakowało. O, czekajcie, bo tam jest pełny zbiornik. Powoli mi zaczęło tego wszystkiego brakować, więc musiałem zrobić, no właśnie jakiś czas temu to wspomniane żniwa kukurydzy na ziarno. Nie, teraz rzepak, jeszcze jakoś tam wcześniej uzupełniłem Uzupełniłem pszenicę chyba? Zaraz czekajcie, zobaczę w tym silosie. Tylko tutaj podjadę właśnie. No, pszenicę mam uzupełnioną. Tu owies dla koni też jest, rzepak też już jest i, i jest trochę kukurydzy też, więc resztę tego rzepaku z tego pola raczej sprzedam. Ale i tak nadal jestem na kasie. Zresztą po sprzedaży tego J C B to chyba nawet miałem ponad milion trochę na koncie. Czy, czy, czy to było po raz pierwszy, kiedy mi, kiedy przebiłem granicę miliona? Nie pamiętam w sumie, czy mi się już to kiedyś zdarzyło, ale generalnie no na razie jestem na kasie, ale ten Fendt no to trochę mnie kosztował i ten głębosz. I skoro mam już taki potężny ciągnik, czyli ponad pięćset koni, to pięćset siedemnaście chyba dokładnie, to też trzeba będzie powoli wymieniać maszyny, które bardziej będą mi właśnie do tego ciągnika pasować. A co? Nie, o, moment, nie chciałem tego kliknąć, za wcześnie opuściłem. A co do następnego ciągnika, jaki chciałbym kupić, bo w sumie ja wiedziałem, że są takie dwa ciągniki, które muszę kupić sobie na pewno kiedyś i tylko na to czekałem. No czyli po pierwsze ten tutaj Fendt, po drugie John Deere właśnie z serii osiem R, więc to raczej jego kupię następnym razem, tylko jeszcze nie wiem kiedy.
I też sobie planuję za jakiś czas, też nie wiem dokładnie kiedy, skoro już tak mówię o swoich planach na zakupy, to kupić ciężarówkę, bo no wiedziałem, że kiedyś będę ją chciał sobie kupić, ale nie spieszyłem się z tym, zresztą jak widzieliście, bo do dzisiaj nie mam, ale no trzeba to będzie kiedyś zrobić, bo jednak ciężarówką to jest później najlepiej chyba transportować zboże, bo można kupić naprawdę dużą naczepę, a ciężarówka, no to wiecie, jeździ szybciej niż jakikolwiek ciągnik, więc, więc to jest dobry pomysł to zakupić. Tylko też jeszcze właśnie nie wiem kiedy. Co jeszcze planuję? Planuję, słuchajcie, za jakiś czas też sobie pokupować jakieś większe mm, zagrody dla zwierząt. Mam tutaj na myśli krowy bądź też może owce i świnie. Raczej nie konie, nie wiem. A nie, konie? Nie, moment. Nie, ja nie mam większej tej zagrody dla koni, co nie? Ja mam tę mniejszą, bo ja już nie pamiętam, co ja kiedyś kupowałem. Tak, mam tę mniejszą, ale wątpię, żeby chciało mi się tą większą kupować. Raczej jak już coś będę powiększać, to oborę, chlew, czy też zagrodę dla owiec. Tylko czy, no jakoś tam będę mieć miejsce na pewno, bo te budynki, te zagrody, jak kupujemy większą, no to ona faktycznie jest większa, więc trzeba na to trochę więcej miejsca. Tam już i tak mam trochę ciasno na tej gospodarce, więc coś będę musiał wykombinować. Miałem też sobie kupić mniejszy ciągnik. Jakiś czas temu mówiłem, że dziwnie mi takim, o, bestią, co ma pięćset koni, takim Fendtem ciągać jakiś mały, nie wiem, czy to <laughs> jakąś owijarkę, czy coś, jakiś... Yy, jakiś, nie wiem, to, to czym, rozsiewacz do nawozów na przykład, no wiecie, jakoś dziwnie mi to ciągać takim dużym pięciosetkonnym potworem, tylko jakiś mniejszy ciągnik do takich niewyma- niewymagających zadań chciałbym sobie kupić, to, to też planuję. Więc jak widzicie, sporo mam tutaj planów na zakupy, to dobrze, bo mam motywację, żeby zarabiać tutaj pieniądze. No mam już ich nadal dosyć sporo, ale i tak to by mi nie starczyło w życiu na, na to wszystko, co planuję kupić, więc trzeba działać.
Tylko muszę pamiętać właśnie, żeby tutaj wapno rozrzucać, bo ja czasami o tym wapnie, no zdarzy mi się zapomnieć i później, kurczę, są tylko mniejsze zbiory, więc muszę pamiętać to zrobić. No powinienem teoretycznie przy tym głęboszowaniu chyba bardziej to zrobić, no ale już dobra, to jest farming, tutaj <laughs> nie ma za dużej różnicy, kiedy my to rozrzucimy. To nie jest jednak, farming nie jest aż tak realistyczny. Tam jeszcze nie ma pełnego zbiornika, wydawało mi się, że już powinien być. No jeszcze trochę i będzie właśnie. Ale to pole jest wielgachne, nawet taki duży kombajn to trochę mu schodzi, żeby to mucić. A wyobraźcie sobie, o kurczę, sobie wyobraziłem, jakbym, <laughs> co to by było, jakbym ja musiał, ja czy też pracownik, mucić na tym polu za pomocą bizona, tego, który mamy tutaj oryginalnie w grze. Ja pierdzielę. Ja bym się chyba na śmierć zanudził. No wiecie, mimo iż żniwa bizonem to czysta w farmingu przyjemność jest, ale tylko na jakichś mniejszych bądź też średnich polach, a nie na takim kurczę gigantycznym jak to. O, na takim, na takim, na takim, to jak najbardziej, ale takim? Kurde, zasnąłbym chyba. Ale żmudna jest, powiem wam, praca, te głęboszowanie, dlatego ja sobie zaraz tu pogłębo-, pogłęboszuję trochę i zatrudnię pracownika, bo też bym chyba zasnął. No dosyć, wiecie, to nie jest jakiś tam talerzowa czy coś, tylko głębosz, więc to dosyć też wolno jeździ. To nie jest tak, że ten ciągnik nie daje rady i to tylko jadę dwanaście na godzinę. Co to, to nie, no gdzie mój nowy fędzior by nie dawał rady, tylko po prostu no to jest maksymalna prędkość, z jaką to może pracować, dwanaście na godzinę. I nic się z tym nie da zrobić. O, tam jest już osiemdziesiąt procent, no ale co z tego, skoro... Zobaczę, czy on zawróci i czy, bo wiecie, nie chce mi się tam go zatrzymywać, bo rura jest teraz nad zbożem, to nie chce mi się po zbożu jeździć. Więc może nie będzie pełny do momentu, w którym ten pracownik zawróci, ale to zaraz zobaczymy, ja tam patrzę, co, czy on tam zawróci, czy nie, czy już będzie pełny. No rzepaku to nie masz tak dużo z hektara, więc aż tak często nie musiałem, dopiero drugi raz będę musiał go tam uzupełnić, yy, uzupełnić, zagadam. Właśnie rozładować ten kombajn, a nie uzupełnić, yy, bo gdyby to była taka pszenica, to już bym z trzy razy chyba musiał to zrobić, bo ona to dobrze sypie, jej jest dużo. Swoją drogą jest też taki Fendt w tej grze, przecież taki dosyć podobny, jeżeli chodzi o maskę. Mam na myśli, jeżeli chodzi o Fendta tysiąc właśnie Vario, czyli ten tutaj, dziewięćset Vario M T. On jest na gąsienicach i w sumie to ma mniej koni niż ten tysiąc Vario. Ja bym chciał sobie kiedyś, słuchajcie, kupić taki ciągnik na gąsienicach, z tym, że yy, ten tutaj, który wam pokazałem, on ma mniej koni niż tysiąc Vario. Yy, tamten jest jeszcze Ten John Deere osiem R T on się nazywa, czyli ten John Deere na gąsienicach i on ma swoją drogą mniej koni niż osiem R, czyli ten na kołach, który planuję kupić i to jest taki problem. Nie, nie no, na pewno kiedyś będę chciał sobie kupić jakiś ciągnik na gąsienicach, bo to jest fajny sprzęcik, z tym, że no nie wiem, czy mi się to będzie opłacać. O, dobrze. Udało mu się zawrócić, czyli nie muszę go przestawiać. Dobra, ja zaraz, słuchajcie, skończę już tą swoją pracę, bo już ile można tutaj głęboszować. To nie jest akurat spośród wielu rzeczy, które można robić w farmingu, to jest jedna z tych rzeczy takich trochę dla mnie nudniejszych, być może dla was też. I tym razem za bardzo nie zapowiem, co będzie w następnym odcinku, bo tak jak ostatnimi czasy generalnie mówiłem, czego się powinniście spodziewać, miałem zaplanowane, tak teraz za bardzo nie mam zaplanowanego, nie mam zaplanowanego tego, co bym chciał robić w następnym odcinku. Serio, nawet nie wiem, będę musiał sobie pokminić tutaj jeszcze. W sensie wiem mniej więcej, co bym chciał robić w następnych odcinkach, ale nie, nie wiem, co będę robić jako pierwsze, więc nie będę mówić. Po prostu będzie to niespodzianka. Okej, słuchajcie, tak więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!